Cześć, dzień dobry wszystkim. E, witam na spotkaniu, które ma na celu podpowiedzieć, zainspirować przedsiębiorców w zakresie zadań, w zakresie działań wirtualnych asystentek, no i też, co mi bardzo zawsze leży na sercu, żeby przekazać wszelkie najgorszości i wady też takiego, takowej współpracy. Przedstawiam Wam Bogusza Pękalskiego.
Witam serdecznie. Dzień dobry, cześć.
Bogusz, tak już, żeby na wstępie od razu e, przedstawić się może, bo też nie każdy może widział, nie każdy poznał. Powiedz, czym się zajmujesz na co dzień?
Cześć, ja się nazywam Bogusz Pękalski i generalnie zajmuję się różnymi rzeczami, ale wszystko jest osadzone w internecie, więc teraz jakby głównym elementem mojego biznesu jest aplikacja sprzedawana w modelu SaaS, czyli takim abonamentowym dla agentów agencji ubezpieczeniowych w Polsce, polisa w chmurze kropka p l. Obecnie jesteśmy jednym z czołowych rozwiązań na rynku polskim. No i my jakby tworzymy tę aplikację, sprzedajemy ją. To jest jeden, jedna część mojego biznesu. Druga część to jest blog plus podcast startup my way kropka com, gdzie mam, robię wywiady z różnymi osobami z, z branży związanej z technologią, startupami, tego typu, tego typu rzeczy. Plus teraz ostatnio właśnie ruszyłem z kursem online też dla osób technicznych, dla programistów, którzy chcą zostać przedsiębiorcami. Przeprowadzam ich tą drogą, którą ja przeszedłem. Czyli tak, tak w skrócie takie trzy, trzy obszary.
<laughs> To był bardzo dobry skrót. <laughs> Bardzo dużo rzeczy robisz. Myślę, że zgodzą się ze mną te osoby, które nas słuchają. Ja już przy okazji tak na wstępie też powiem, że każda osoba, która ma jakieś pytania, to oczywiście z chęcią odpowiemy na te pytania. W sumie to może nie ja, co Bogusz odpowie. Kierujcie pytania do niego. Jeżeli nie pojawią się teraz, a pojawią się też później, to postaramy się odpowiedzieć też na nie później. Uwaga! A jeżeli widzisz ten film na YouTubie, no to pytania rzeczywiście mogą być, odpowiedzi mogą być z delikatnym opóźnieniem. Tak, okej. Bogusz, no, czyli tak, generalnie zajmujesz się na ten moment tylko zadaniami online. Od kiedy tak pomyślałeś, taka twoja pierwsza myśl była, żeby wirtualną asystentkę mieć?
Mhm. To znaczy, ja od dłuższego czasu, od dwóch lat mam taką swoją grupę Mastermind, gdzie w cztery osoby się spotykamy, właśnie czterech przedsiębiorców spotykamy się co tydzień, co dwa tygodnie i sobie, i sobie rozmawiamy o swoich doświadczeniach, sukcesach, porażkach.
No.
No i chłopaki właśnie polecili mi, że współpracują właśnie z wirtualnymi asystentkami I właśnie pojawiło się, pojawiło się Brand Assist. Ja, ja byłem taki sceptyczny, myślałem, żeby najpierw, nie wiem, może prac-, szukać takiego pracownika pełnoetatowego, no ale mnie tam chłopaki przycisnęli, mówią, no to sprawdź, co, co ci szkodzi, weź tam pakiet dziesięć godzin. No i zdecydowałem się na, na, na taki krok i już w sumie zostałem z wami już od kilku ładnych miesięcy współpracujemy. No i wygląda to, wygląda to bardzo fajnie. Także tak, tak jak, tak jak
Chwila, bo zaraz będzie, że to jest autopromocja. To ma być ewidentnie <laughs> content wirtualnych asystentek.
tak,
Tak, rzeczywiście. Bo
nie, znaczy jeden kolega, jeden kolega faktycznie korzysta z waszych usług, a drugi kolega ma y, po prostu taką osobę totalnie niezależną, tak? Po prostu asystentkę, która jest zupełnie, zupełnie niezależna od żadnych.
Tak.
Y,
I o tym też, i o tym też po-, porozmawiamy, ale taka pierwsza twoja myśl, jeżeli chodzi o wirtualne asystentki, bo w sumie tak, mówię, że mastermind, no to w związku z tym rzeczywiście trochę ci było łatwiej, bo ty nie musiałaś się raczej chyba, znaczy tak, już ktoś wcześniej miał, tak, wirtualną asystentkę, polecił, więc już wiesz, z czym to się jadło.
mhm.
Czy jakby, jaka była taka twoja pierwsza obawa, jeżeli chodzi o wirtualną asystentkę, współpracę z taką osobą?
Y, to znaczy w ogóle nie bardzo widziałem, jakie ja zadania mogę wydelegować, no przecież ja wszystko wiem, ja wiem jak, jak to zrobić, jak tam to zrobić, no nikt za mnie tego nie zrobi. To jest takie, wiesz, taki mindset takiego, takiej osoby, która trochę przechodzi z etatu.
Mhm.
Ja w sumie zacząłem tą przedsiębiorczość, nie wiem, dwa, w sumie dwa lata temu, e, odszedłem na sto procent już, e, już z jakichś innych działań do, do własnej firmy.
Mhm.
E, no i cały czas we mnie jednak siedzi to, e, ten opór przed delegowaniem, e, i tak, takie, wiesz, obawy, że tak po prostu
Masz ten opór nadal?
nie, no coraz mniej, coraz mniej, ale tak, tak myślę, że kurczę, dam komuś, to na, na pewno źle to zrobi i w ogóle będzie to, będzie to bez sensu, ale ja dotarłem do pewnego momentu, że już więcej nie, nie, się siedziałem na przykład nad jakimiś zadaniami i mówiłem, kurczę, po co ja to robię, ja mógłbym robić coś innego, to jest w sumie powtarzalna praca, która w sumie nie jest jakaś specjalnie trudna, tak?
<laughs> Mhm. Mhm.
Po co ja to robię, czemu, czemu ja tego nie mogę wydelegować?
Mhm, mhm. Pamiętasz swoje pierwsze dwa zadania, które oddałeś wirtualnej asystentce?
Pierwsze dwa zadania. Pamiętam na pewno jedno takie zadanie, tak, pamiętam zadanie takie, miałem takie filmy, miałem takie filmy na, nagrane przez, przez pe-, pewne osoby dla mnie do, do, na, na moją platformę, na StartupMyWay, i te filmy były, to były takie krótkie porady, na przykład Marcin Osman mi nagrał jak, siedem sposobów, jak możesz zwiększyć swoją sprzedaż tu i teraz, taki pięciominutowy filmik.
Mhm.
Ja to potem dałem do transkrypcji, czyli miałem w formie takiej po prostu tekstowej.
Mhm.
No i dałem to właśnie, właśnie Mai, czyli, czyli mojej, mojej drogiej asystentce, do redakcji. Tak, ona zrobiła po prostu z tego artykuł. Bardzo fajny artykuł po prostu, bo wiadomo, jak ktoś mówi na wideo, no to jest potem jak zrobimy transkrypcję, to jest, no nie da się tego dobrze czytać, tak? No i ona zrobiła redakcję, opublikowała to na blogu, e, wrzuciła posta i tak dalej, wiesz, zrobiła całą, e, całą, całą resztę i ja miałem po prostu materiał, gotowy materiał w formie artykułu.
Mhm.
Także to było jedno z takich.
Czyli taki proces, e, od korekty, takiego kop-, delikatnego copywritingu, po wrzucenie na bloga, pewnie jakieś tam S E O, a tak, tego typu rzeczy.
Tak, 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 tak,
Taka za-, i, i social media, tak, i wrzucenie tego na posty, czyli taka, cały taki proces, który został pominięty, no nie był niezbędny, czyli, y, jakby masz takie poczucie, że musisz kontrolować te osoby, jakby, albo może inaczej, jak sobie właśnie poradziłeś z tym, żeby, e, nie, nie kontrolować wszystkiego, bo chyba też tak się nie da współpracować, jak się kontroluje wszystko, nie?
tak. Tak, no kontrolować wszystkiego się nie da. Na pewno na początku, znaczy ja do tego podszedłem tak, że tworzyłem jakiś proces, że to się robi taki, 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 tak, tak powiedzmy taki dokument, dawałem linka do dokumentu, no i po wykonaniu takiego, takiego procesu patrzyłem, czy, czy to jest w miarę okej, mówiłem, a tutaj jeszcze coś, tutaj jeszcze coś, bo wiadomo, tych rzeczy jest tyle, tyle różnych szczegółów, wiesz, jak masz jakiś swój proces, jak ty to robisz, to są różne szczególiki, no mówiłem, że tutaj, tutaj trzeba poprawić, tutaj, tutaj jest okej, tutaj jeszcze coś tam trzeba dodać, no i potem już kolejny raz, jak było to zadanie robione, no to, no to, no to było ok.
Ekstra.
Na przykład e, zleciłem zupełnie praktycznie e, publikacji, wszystkie rzeczy związane z, z moim podcastem. Ja nagrywam podcast, e, wrzucam do, wrzucam już gotowe, gotowe nagranie, plus jakieś materiały, e, które trzeba, trzeba wrzucić do, do takiego posta na blogu. E, no i potem już moja, moja asystentka wchodzi, uploaduje tę, tą M P trzy w odpowiednie miejsce, tworzy jakiegoś posta, łączy to wszystko, wiesz, tam są różne platformy, jeszcze jak jest na YouTubie coś, no to uploaduje na YouTube, łączy to wszystko, linkuje, tak, i potem, potem to publikuje, albo ja już to publikuję w, w, w konkretnym momencie, jak już wszystko jest gotowe.
Mhm. Ale mówisz, że wcześniej wszystko jakby przygotowywałeś, jakby przygotowywałeś się do wdrożenia nowej osoby, prawda?
Tak, tak.
Y, dużo czasu ci to zajęło?
Tak, to znaczy na pewno to też jest taka trochę bariera, że przygotowujesz ten, ten proces i tak myślisz, kurczę, zamiast robić, przygotować ten proces, to ja bym to zrobił i to by było już gotowe, albo dwa razy bym to zrobił w czasie.
Mhm. Tak.
Ale potem widzę już z perspektywy czasu, że na przykład przygotowałem taki dokument, jak było publikować ten podcast, tutaj wejdź, tu wrzuć M P trzy, tam wrzuć wideo, to, to połącz, tutaj napisz posta, tutaj notatki, coś tam i tak dalej.
I na przykład teraz mam publikację nowej, nowego odcinka w tym tygodniu.
Mhm.
Wczoraj go zmontowałem, wrzuciłem tylko zadanie z linkami do, do, do M P trzy, do, do materiałów i link do procesu, który opracowałem parę miesięcy temu i w zasadzie kosztowało mnie to pięć minut roboty, tak?
Mhm. Mm.
I już teraz czekam na, na gotowy, na gotowy, gotowy materiał, tylko wrzucam wtedy w social media, czy klikam publikuj, jak będzie premiera i tyle. No? Więc z perspektywy czasu to po prostu procentuje.
Mhm. Czyli, y, jakbyś takie miał, hmm, taką, takie dw-, nie wiem, taką złotą, albo niech będzie, nie wiem, może mogą być dwie złote rady dla takiego przedsiębiorcy, blogera, nie wiem, w sumie bloger, bloger też jest przedsiębiorcą w pewnym sensie, ale no jakby takie złota rada od Bogusza <laughs> dla osoby, która <clears throat> zastanawia się jeszcze albo jest w bardzo początkowej fazy współpracy z wirtualną asystentką, tak jak z twojego obecnie doświadczenia, bo ty masz, pracujesz z wirtualną asystentką, e, ile już, pół roku? Nie, mniej?
Pół roku chyba nie będzie jeszcze, ze cztery pięć miesięcy.
To takie, no, to takie z perspektywy takiej osoby, która cztery miesiące działa, bardzo regularnie, prawda, bo to przez cały czas działasz.
Tak, tak, cały czas.
Mhm.
Cały czas w, w, w małym wymiarze godzin, ale to mnie, to mnie mega zaskoczyło, że powiedzmy te dziesięć godzin, te dziesięć godzin jesteśmy w stanie zrobić tak dużo roboty, tak, że mi się kończą już zadania po prostu.
Mhm. Mhm.
Złota rada w kontekście samej współpracy, czy jakby jak, jak, jakie zadania delegować, czy jakieś takie ogólne?
Niechaj to będzie twoja złota rada, wymyśl, która, która, która tok myślenia.
Okej, okej, no to na pewno warto, warto mieć taką relację, warto mieć taką fajną relację, że po prostu to nie jest jakaś osoba zupełnie, wiesz, anonimowa, tak, że gdzieś wrzucamy jakieś, jakieś zadania, warto mieć taką, taką relację, nie wiem, spotkać się raz, dwa razy na właśnie jakiś taki czat wideo, tak, no wiadomo, nie, nie będziemy się spotykać na żywo, no bo to, to już nie byłaby wirtualna, tak, oczywiście też jest taka opcja, ale wystarczy, wydaje mi się, taka, takie spotkanie, takie spotkanie jak teraz, jak teraz my się, my się spotkamy i rozmawiamy.
Mhm.
I też na starcie warto na przykład przeanalizować swoje, nie wiem, dwa, dwa dni, tak? Analizujemy dwa dni, czyli wstajemy rano i spisujemy każdą czynność, którą robimy. I przez te dwa dni nazbiera nam się cała lista czynności i teraz lecimy po tej liście i zastanawiamy się, to chcę robić, tego nie chcę robić, to chcę robić, tego nie chcę robić. I potem bierzemy te rzeczy, których nie chcemy robić, albo które no, nie są od nas totalnie zależne, bo wiadomo, że jak ja piszę jakiś artykuł na, na bloga, no to nikt za mnie tego nie zrobi, tak?
Mhm. Mhm.
Bo, bo, bo to są jakieś moje myśli, to jest, to jest moja twórczość, czy nikt za mnie nie będzie nagrywał podcastu z kimś, tak? Bo to, bo to ja robię.
Mhm.
Ale wszystko inne można, może, może ktoś zrobić, więc patrzymy, co, co, czego nie chcemy de facto robić, albo co jest takie, co nam zabiera czas, a w sumie nie jest jakoś super e, zależne od nas. No i potem patrzymy, co, co taka osoba, taka asystentka mogłaby zrobić. Przez tą listę można spokojnie przejść z tą, z tą osobą E, także to jest taki, taka, taka złota rada ode mnie i, i jak zacząć. Jak zacząć, ja cały czas, cały czas te rzeczy jeszcze wypisuję sobie, które mam czasami opory, że a to będzie za trudne, a to będzie za trudne, to mi za dużo czasu zajmie przekazanie tej wiedzy, ale jakby walczę z tym, bo wiem, że no to, to, ta delegacja, ja też trochę traktuję współpracę z asystentką jako tak, takie wejście do zatrudniania ludzi, tak?
Super cenne. Mhm.
No bo tutaj na małym, po prostu na małym, małej ilości godzin z osobą, która jest doświadczona w takiej pracy, jesteśmy w stanie przekazać pewne zadania, potem zweryfikować te zadania, potem przekazać jakąś odpowiedzialność większą, tak, już nie na zasadzie kliknij tu, kliknij tam, tylko taka jest moja strategia, nie wiem, raz w tygodniu chcę publikować coś, coś takiego i spróbuj to jakoś, jakoś ogarnąć, jak będziesz potrzebował jakiejś rzeczy ode mnie, to, to, to mi dawaj znać, tak, już na takim poziomie.
O, super. Mhm. Mhm.
I potem, no ja teraz jestem na etapie właśnie szukania, rozpoczynamy szukanie takiej osoby typowo już etatowej dla nas, po prostu do, do supportu, do obsługi klientów dla, dla, dla tej naszej aplikacji.
U. Mhm.
Ale jak najbardziej dalej będę współpracował z, z asystentką na, na poziomie takim ogólnym, tak, żeby spinać te wszystkie rzeczy razem, bo to są troszeczkę...
Takie zadanie twoje, prywatne, nie? A właśnie, czy w-, wirtualna asystentka załatwia też twoje prywatne sprawy, czy raczej tylko do zawodowych rzeczy, e, ją wykorzystujesz?
Tak, tak. Z, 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 zdarzyło się załatwiać pewne prywatne sprawy, powiedzmy prywatno-firmowe, bo na przykład teraz jesteśmy w etap, na etapie szukania jakiegoś biura dla mnie, bo ja generalnie pracuję z domu, także tutaj możecie sobie mój dom zobaczyć, ale, ale chcę się na jakiś czas trochę, trochę wynieść z domu, żeby popracować gdzieś indziej.
Mhm. Mhm.
No i właśnie zleciłem, zleciłem poszukiwanie, poszukiwanie jakiegoś biura na jakichś kryteriach, jak najbliżej domu, no i no generalnie działamy w tym, w tym, w tym kontekście i właśnie dzisiaj jadę, dzisiaj jadę dwa, dwa miejsca zobaczyć, które zostały znalezione, także Maja je znalazła, zadzwoniła tam, porozmawiała z tymi osobami, czyli ja w zasadzie jadę na gotowe, mam informację, że mogę przyjechać tu i tu, tu mam zadzwonić, jak przyjadę po godzinie trzynastej, tak, wchodzę, oglądam i, i wszystkie informacje mam już, mam już gotowe.
Wow. Super. No to będę trzymać kciuki, znalezienie idealnego biura to pewnie nie jest łatwa sprawa. Ja patrzę teraz na czas, mamy, e, mamy jeszcze dosłownie trzy minuty, tak na dobrą sprawę naszego spotkania, tak według ustalonego czasu.
Tak. Mhm.
Patrzę, czy mamy jakieś komentarze. Nie widzę komentarzy oprócz przywitania. Tutaj widzę dzień dobry Emilio. Jeżeli komentarzy nie widzę, a one są, a też tak się może zdarzyć podczas live'a, to bardzo przepraszam. E, po prostu później na nie odpowie-, odpowiemy, ale jeżeli macie jakieś pytania, no to śmiało je zadawajcie, jeszcze szybko Bogusz coś na pewno podpowie. Ja tak na dobrą sprawę, no, skoro tych pytań teraz nie ma, to jak tak sobie spojrzę na listę, tam jeszcze jedno pytanie.
Bo zaciekawiło mnie to, że wspomniałeś o tym, że masz taki pakiet dziesięć godzin, no i w zasadzie jak ktoś, kto ma, nie wiem, na etacie pracowników, to mówi dziesięć godzin, pff, co to jest, jak ja mam pracownika osiem godzin dziennie i w ogóle.
Tak.
No i to jest, to jest tak ciekawe, bo ty wspomniałeś właśnie to, że ty nie możesz wykorzystać tych dziesięciu godzin miesięcznie, nie? Tak w pewnym sensie, tak?
Tak.
Dobrze zrozumiałam?
Tak, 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 tak. Czasami, czasami jest to, jest to, jest to trudne, no bo
Jak myślisz, z czego to w ogóle wynika, że tak te, te dziesięć godzin tak bardzo różni się od tych dziesięciu godzin pracownika, który jest gdzieś w biurze czasami jednak, nie?
tak, tak, no bo tutaj de facto mamy to, to, te, te dziesięć godzin to jest konkretna praca. To jest po prostu konkretna praca z doświadczoną osobą, która takie rzeczy, takie rzeczy robi i po prostu robi je no, bardzo wydajnie.
Mhm.
Także z, bardzo, bardzo mnie zaskoczyła ta, ta wydajność, bo też tak myślałem, dziesięć godzin to jest, to jest nic w przeciągu, w przeciągu miesiąca. A okazuje się, że, że faktycznie, że faktycznie to jest, e, to jest całkiem dużo i teraz coraz więcej, coraz więcej tych rzeczy robię i dzięki temu, że niektóre rzeczy po prostu deleguję, no to jestem w stanie, jestem w stanie robić te, też tych rzeczy więcej. Więc na przykład teraz prowadzę ten kurs online, co tydzień publikujemy nowy, nowy tydzień, tam jest dwanaście tygodni, więc dwanaście razy trzeba opublikować wszystkie wideo, wstawić jakieś notatki, informacje, więc ja w zasadzie w tym momencie mam, mam, mam jeszcze osobę, która to montuje, więc też jest inna delegacja, czyli ja nagrywam wideo, wrzucam po prostu na jakiegoś tam Dropboxa, którego dzielimy, dostaję wynik w postaci zmontowanych wideo, wrzucam tylko jednym przyciskiem gdzieś na jakąś platformę do, do wideo, na, na Vimeo konkretnie i tyle.
Mhm. Mhm.
I piszę informację, że jest już, jest już wideo i resztę robi, resztę robi asystentka, po prostu wchodzi, bierze to wideo, wrzuca w kolejne lekcje, robi grafiki, miniatury i tak dalej, i tak dalej, cały proces do samego końca, robi harmonogram, że ma być opublikowane w środę o piętnastej. No i ja już się w ogóle nie zajmuję, ewentualnie wchodzę, potem patrzę, oglądam to sobie wideo, czy wszystko jest dobrze, tak, bo wszystko wydelegowałem i, i nie wiem, nawet czasami nie oglądam, nie oglądam tego wideo po, po montażu, bo, bo
Czyli już tylko same przyjemności. Czyli tak, już króciutko, bardzo, bardzo króciutko podsumowując, ty, jeżeli chodzi o współpracę z wirtualną asystentką, jesteś zadowolony. Przede wszystkim bardzo ważne jest to, żeby się przygotować do tego, do tego nie tylko mentalnie, ale też w zakresie tego, co oddelegować. No myślę, że też nie jest jakaś tajemnica, trzeba po prostu wiedzieć, co, co trzeba oddelegować.
Tak.
Na pewno jako radę to przekazałeś właśnie tą listę, tak, żeby spisywać sobie te zadania wcześniej.
Tak.
Nie bać się braku kontroli, tak, troszeczkę. No i na samym końcu też jeszcze wspomniałeś o tym, że te dziesięć godzin w sumie przez te cztery miesiące, tak, bo bierzesz średnio około dziesięciu godzin miesięcznie jakoś tak, to, to, to jest taka dla Ciebie wystarczająca liczba godzin i to Ciebie też zaskakuje, że tak bardzo wydajne są wirtualne asystentki.
Tak. Tak.
Chyba podsumowałam. Ja Ci dziękuję, Bogusz, za rozmowę.
Godzin Się zwiększać. Ta liczba godzin może się zwiększa, ta, ta liczba godzin się może zwiększać, dlatego że ja sobie zwalniam czas i te, w ten czas jestem w stanie robić nowe rzeczy i część tych rzeczy jestem w stanie wydelegować.
Słucham? No tak.
Czyli de facto ja po prostu będę robił więcej e, i będę pewnie więcej delegował. I dzięki temu po prostu będę, będę moje firmy, moje, moje projekty będą rosły.
Ja trzymam kciuki za Ciebie, Bogusz. E, dziękuję Ci za rozmowę. E, jeżeli pojawią się jakieś pytania, to oczywiście odpowiemy. Dziękuję Wam, słuchaczom, bo widzę, że mamy kilku.
Oznaczcie mnie, oznaczcie mnie, Bogusz Pękalski, to, to będą.
E, dokładnie. I do miłego zobaczenia. Dzięki.
Dzięki, trzymaj się, hej.